Cześć, w dzisiejszym odcinku mam dla Was Opla Insignię drugiej generacji z roku 2018, który przyjechał do nas z Poznania i do którego oczywiście zamontowaliśmy instalację LPG. Zapraszam do oglądania. Przypominam również, że filmy mają charakter poglądowy i nie podajemy w nich ceny instalacji LPG. Aby taką cenę uzyskać, należy wypełnić formularz na naszej stronie internetowej www.gazautomix.pl. Zachęcam również do zasubskrybowania naszego kanału na YouTube, ponieważ na bieżąco pojawiają się kolejne realizacje. A jeżeli film się podoba, zostawcie łapkę w górę. Po montażu instalacji LPG klient otrzyma 5-letnią gwarancję z limitem 100 000 km, a przebieg tego samochodu to zaledwie 65 tysięcy km. Jednostka napędowa w prezentowanej Insignii to silnik z bezpośrednim wtryskiem benzyny o pojemności 1,5 litra oraz turbodoładowaniem, a także mocy 165 koni mechanicznych. Ponadto samochód posiada automatyczną skrzynię biegów. Średnie spalanie benzyny wynosi 10 litrów, natomiast po zamontowaniu instalacji LPG wykonaliśmy dwa litrażowania po 200 km. Pierwsze litrażowanie wykonaliśmy na drogach lokalnych, nie przekraczając prędkości 100 km na godzinę. Spalanie gazu wyniosło 7,5 litra plus 1,3 litra benzyny. Kolejne litrażowanie wykonaliśmy na autostradzie, nie przekraczając prędkości 140 km na godzinę. Spalanie gazu wyniosło 9 litrów plus 1,5 litra benzyny. Mowa oczywiście o spalaniu na 100 km. Zawór tankowania znajduje się pod wielką klapką wlewu benzyny i nie ma konieczności stosowania adaptera. Zbiornik toroidalny znajduje się w miejscu koła zapasowego i ma całkowitą pojemność 47 litrów, co pozwoli właścicielowi zatankować 38 litrów gazu. Insignia to samochód osobowy klasy średniej produkowany od 2008 roku. W 2017 roku została zaprezentowana druga generacja podczas targów motoryzacyjnych w Genewie. Pojazd technicznie spokrewniony jest z Chevroletem Malibu dziewiątej generacji, który został zaprezentowany w 2015 roku podczas targów motoryzacyjnych w Nowym Jorku. Oba samochody wykorzystują tą samą płytę podłogową GME2XX i mają częściowo wspólną paletę silników. Stylistykę pojazd czerpie z modelu koncepcyjnego Opel Monza. Insignia w wersji liftback nosi przydomek Grand Sport. Ma 5 drzwi i aż 4,9 metra długości. Karoseria jest stosunkowo niska, a tył mocno pochylony. Całość harmonijnie i zgrabnie narysowano. Najprzyjemniej patrzy się na to wszystko jednak od przodu. Wąskie reflektory świetnie wyglądają w połączeniu ze stylowym grillem i uskrzydlonym piorunem w znaczku Opla. W stosunku do pierwszej generacji modelu samochód został wydłużony oraz zwiększony został rozstaw osi. Opcjonalnie samochód może być wyposażony w napęd na 4 koła oraz aktywne zawieszenie FlexRide. Druga generacja Insignii jest samochodem skali światowej, podobnie jak poprzednik. Na rynku północnoamerykańskim i chińskim otrzymała emblemat Bika, a w brytyjskim Vauxhalla. Nowością jest rola nowej Insignii na rynkach australijskim i Nowej Zelandii, gdzie nosi nazwę Holden Calais. W naszej firmie każdy bierze odpowiedzialność za wykonywaną pracę. Jedni montują zbiorniki gazu, jak widać na filmie, natomiast wtryskiwacze montują inni fachowcy. Jeśli chodzi o zawory tankowania, także montują go inni pracownicy. Instalacja elektryczna pod maską i w kabinie to również niezależna robota potwierdzona podpisem na liście kontrolnej. Ostatni etap to programowanie instalacji na drodze, a na koniec montażu auto trafia na naszą myjnię samochodową. Podsumowując, zamontowaliśmy instalację LPG do Opla Insignii, który przyjechał do nas z Poznania i jest wyposażony w silnik z bezpośrednim wtryskiem benzyny oraz turbodoładowaniem, a klient otrzyma również 5-letnią gwarancję. Ponadto klient znacznie obniży koszty eksploatacji, co możecie zobaczyć na tablicy na końcu filmu. A w tym odcinku to wszystko. Trzymajcie się, cześć!